Cześć, witam wszystkich w ten fantastyczny piątek, jak co tydzień. Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić swoimi przemyśleniami na temat całej tej sytuacji związanej z pandemią. Nieuchronnie i w szybkim tempie zmierzamy do tak zwanego narodowego lockdownu. Na czym on będzie polegał, w jaki sposób to wpłynie na Twoje życie? Chciałbym właśnie zapytać, czy zadawaliście sobie te pytania w ogóle? W trakcie narodowego lockdownu rząd wprowadzi mocne ograniczenia w przemieszczaniu się, zamykane będą kolejne branże, dzieci oczywiście pozostaną w domach i będą uczyć się zdalnie, a my jako obywatele musimy nauczyć się dwóch rzeczy. Jak zadbać o swoją odporność, podczas gdy nadmierne przebywanie w domu czy mieszkaniu mocno ją osłabia, oraz w jaki sposób będę zarabiać pieniądze, nie mogąc chodzić do pracy. Bardzo często spotykam się z ludźmi, którzy myślą, że ich to nie dotyczy. Ja nie zachoruję, mnie nie zwolnią, moja firma przetrwa, etc., etc. I tego oczywiście jak najbardziej prosto z serca Ci życzę. Niemniej jednak, co będzie, gdy jednak stanie się coś złego? Załóżmy nawet, że nie zachorujesz, ani nie stracisz pracy. Czy jesteś gotowy, czy gotowa na to, jak nasza gospodarka będzie wyglądała po lockdownie? Podczas gdy od lat bezrobocie w Polsce stabilnie spadało, dziś dynamicznie wzrasta. Od 5,5% w styczniu do 6,1% we wrześniu. Oznacza to, że ponad 200 tysięcy ludzi straciło pracę na przestrzeni ostatnich 9 miesięcy. Oprócz tego Polska z obecną sytuacją radzi sobie najgorzej w całej Unii Europejskiej, jako że nasza inflacja jest najwyższa w całej wspólnocie. Wszystko drożeje w zatrważającym tempie, a pracy jest coraz mniej i wcale nie jest coraz lepiej płatna. Czy w takiej sytuacji nie sądzisz, że niezabezpieczenie się przed zachorowaniem oraz przed utratą pracy jest po prostu nierozsądne? Przypomnij sobie łagodny lockdown, ten poprzedni. Jak wielu ludzi dostało po tyłku. Jak wielu z nich nadal nie wyciągnęło z tego absolutnie żadnych wniosków. Ten lockdown natomiast uderzy w nas znacznie mocniej niż poprzedni, dlatego jeszcze bardziej niż kiedykolwiek wcześniej ja osobiście uważam, że posiadanie dwóch, trzech albo i więcej źródeł dochodu jest po prostu konieczne i rozsądne. Pamiętajmy, że w Polsce zdecydowana większość ludzi cierpi na niedobór witaminy D3, która odgrywa niesamowicie ważną rolę w funkcjonowaniu naszego układu odpornościowego. Wynika to po prostu z klimatu, w którym żyjemy. W skali roku mamy stosunkowo niewielki dostęp do światła słonecznego, a dodatkowo teraz właśnie zamknięcie nas w domach, w mieszkaniach jeszcze bardziej pogłębi ten problem z tym niedoborem. Dlatego jeśli chcesz zadbać o swój układ odpornościowy i go wzmocnić, absolutną podstawą, od której należy zacząć, jest uzupełnienie właśnie witaminy D3. Najlepiej oczywiście w sposób naturalny, no bo jak wiadomo, nasz organizm kocha to, co naturalne, a niekoniecznie dobrze przyswaja substancje syntetyczne.
Oprócz witaminy D3 ważne jest także dostarczenie do organizmu w obecnym czasie większej dawki starej, dobrej witaminy C. Witamina C także pomaga wspierać nasz układ odpornościowy, ale dodatkowo wspiera także układ trawienny poprzez zwiększenie wchłanialności niektórych mikroelementów, np. żelaza. Tutaj także niesamowicie istotne jest to, aby witamina C była pochodzenia naturalnego, a nie syntetyczna, aby faktycznie wspomóc nasz organizm. Warto także wspomóc nasz układ trawienny i krwionośny, oczyścić krew i przewód pokarmowy z toksyn, aby ułatwić pracę naszemu układowi odpornościowemu w sytuacji, gdybyśmy faktycznie zachorowali. Fantastyczną receptą na to jest chyba mój ulubiony suplement, który zażywam od wielu miesięcy, jakim jest chlorofil. Jako efekt uboczny picia chlorofilu dodatkowo możemy zaobserwować spory wzrost energii przez cały dzień, co dodatkowo może nam pomóc w zmotywowaniu się do działania podczas lockdownu. I oczywiście tak samo jak wcześniej rekomenduję stosowanie produktu naturalnego w 100%, a nie takiego, który zawiera różnego rodzaju wypełniacze czy sztuczne dodatki typu konserwanty. A w kwestii zabezpieczenia finansowego, jak mogę zbudować sobie kolejne źródła dochodu, kiedy zaraz praktycznie w ogóle nie będziemy mogli wychodzić z domów? Odpowiedź na to pytanie jest banalnie prosta, zawiera się w jednym słowie, a tym słowem jest internet. Naucz się, jak zarabiać przez internet bez wychodzenia z domu. Zauważ, że mnóstwo firm dzisiaj przechodzi na tryb pracy zdalnej, co oznacza, że nawet pracę etatową możemy dziś wykonywać online. W sieci nie ma absolutnie żadnych ograniczeń. Możemy znaleźć dowolną informację, skontaktować się z kimkolwiek chcemy na całym świecie. Możemy kupować i sprzedawać wszystko, co nam tylko przyjdzie do głowy. Możliwości jest naprawdę niezliczona ilość. No dobra, ale od czego zacząć, jeśli nigdy wcześniej nie pracowałem online? Gdzie szukać wiarygodnych informacji i skutecznych rozwiązań? I według mnie najprostszym rozwiązaniem jest to przedstawione lata temu w książce Roberta Kiyosaki Bogaty ojciec, biedny ojciec, a mianowicie znajdź kogoś, kto ma już to, czego ty chcesz, co ty chcesz osiągnąć i rób dokładnie to, co on. Ta zasada nazywa się zasadą duplikacji. Nie ma prostszego sposobu, moim zdaniem, przynajmniej ja nigdy nie trafiłem na nic prostszego. Jeśli znajdziesz po prostu w sieci jakiś sposób, na którym chcesz zarabiać, coś ci się spodobało, zrób najlepiej research wśród swoich znajomych. Być może ktoś z nich zajmuje się danym tematem, odnosi w nim sukcesy. Jeżeli tak, zgłoś się po prostu do tej osoby z prośbą o poprowadzenie cię w tym obszarze, o wdrożenie, o wsparcie i tak dalej.
Dokładnie w taki sam sposób ja zacząłem swoją przygodę z duolife pod koniec ubiegłego roku. Kiedy po latach obserwacji firmy, produktów, liderów, w końcu w grudniu zeszłego roku podjąłem decyzję, że chcę przystąpić do tego projektu, natrafiłem na drobną przeszkodę. Nikt mnie przecież nie zaprosił do klubu. Nie mam zatem opiekuna. Jak w takim razie nauczę się, jak prawidłowo robić ten biznes? Nie wiedzieć czemu, ale spośród sporego grona moich znajomych intuicja w pierwszej kolejności podpowiedziała mi moją znajomą z dawnych lat, Asię Samojłowicz, i to do niej się odezwałem właśnie z prośbą o rejestrację. Troszkę nam to zajęło, ale ostatniego dnia stycznia byłem już zarejestrowanym klubowiczem duolife i stawiałem swoje pierwsze kroki w tym projekcie. Dziś, zaledwie kilka miesięcy później, nasz zespół liczy już około 130 osób. Osiągnąłem pozycję kierownika zespołu, zbudowałem stabilne źródło niemałego dochodu pasywnego, a do tego jestem o krok od kwalifikacji do programu samochodowego, w ramach którego otrzymam służbowego nowiuśkiego Mercedesa klasy C. Jak zatem widać na moim przykładzie, ale także na przykładach całych rzeszy innych ludzi, którzy robią dokładnie to samo. Praca, zarabianie i odnoszenie sukcesów przez internet to jak najbardziej realna i osiągalna rzecz dla każdego. Serdecznie polecam wszystkim taką metodę zarabiania, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy tak naprawdę nikt nie może być pewny na 100% o to, czy za miesiąc, za dwa, za pół roku nadal będziemy mieli swoje obecne prace, swoje firmy, czy będziemy w stanie funkcjonować w takim świecie, jaki znamy dzisiaj. Zabezpiecz siebie i swoich najbliższych na wypadek takiej ewentualności. Co złego może się stać? W najgorszym wypadku po pandemii zamiast jednego będziesz mieć dwa, trzy albo tak jak ja więcej źródeł dochodu. Myślę, że nikomu się przez to krzywda nie stanie. I w tym momencie chciałbym właśnie ogłosić, że rozpoczynam poszukiwanie kolejnych dwóch osób, którym pomogę w staniu się liderami soft marketingu i zarabianiu online poprzez promocję zdrowych rozwiązań. Jeśli jesteś osobą, która jest otwarta na naukę, nie boi się wyzwań i jest gotowa na to, aby zakasać rękawy i wziąć się do roboty, a do tego interesuje Cię zarabianie poważnej kasy, to szukam właśnie Ciebie. Daj znać w komentarzu albo odezwij się na priv i porozmawiamy o szczegółach. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę, udanego weekendu Wam życzę i do zobaczenia w kolejny piątek. Trzymajcie się, cześć.